Koniec. Jest czwarta noc. Zasłonię rolety i idę sobie. Bo skoro był Foxy, był Freddy, był Golden Freddy, to jaki będzie teraz animatron? Pewnie Bonnie.
O, jaka dobra babeczka!
Chica? Myślałem, że Bonnie jest. Podejdę bliżej. Hmm.
Ej, kto to ten fioletowy typek?
Dobra, uciekam. Hmm. No dobra. Więc tak. Ona prawdopodobnie pójdzie do zamrażalni, bo ona kocha babeczki, to wiem. Więc myślę, że ona tam znajdzie milion babeczek, to ja mogę ją zamknąć w tym. A nie, chociaż nie mam kluczy. Dobra, muszę zdobyć klucze. Dobra, em, gdzie są klucze? Hmm. Gdzie jest, gdzie są klucze? Muszą gdzieś tu być. Dobra, przynajmniej sobie coś zjem, bo dawno nie jadłem. No w sumie kilka godzin. Hmm, dobra. Może gdzieś Freddy'ego znajdę? Hmm. O, masz... Ej, Freddy, mam pytanie do ciebie. Czy masz może klucze, bo muszę zamknąć Chikę? Chikę. Oczywiście, dobra. Widzicie, widzowie, zepsuty był Freddy, ale teraz jest naprawiony. Nie wiem jakim cudem, nie wiem. No, dobra, idę zamknąć Chikę. Ona na pewno kocha babeczki.
Cik, cik, cik. Ej, halo, coś ty zrobił! Nie mogę wyjść!
No, bo cię zamknąłem.
Ale dlaczego? Chodź, to, to ty jesteś tym fioletowym facetem, o którym ciągle gadają. William Afton, to ty?
Tak, to ja, William Afton. Tak, a ty Chica jesteś.
Tak, wypuść mnie!
Nigdy. Nara. Dobra. Freddy, em, czy byś mi pomógł? Dobra, teraz tak, musimy... Dobra, skoro nie ma Chiki, to możemy latarkę wyjąć. To więc tak, mam plan, żeby em, rozstawić tu bombę i wysadzimy to, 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 to coś, tą pizzerię, a...
Nie wiem, nie wchodź tam lepiej, bo to jest zabawa. Nie, nie wiem, później, później, ale tak to nie. Więc tak, ej, a co jeśli Bonnie jakieś tu przyjdzie? No, w sumie, dobra, chodźmy, chodźmy tu. <laughs> Okej, dobra, chodźmy em, do, do, tutaj do łazienki, coś tam obmyślimy.
Dobra. W końcu wyszłem. Zemszczę się. Ciekawe, co teraz robi William i Freddy. Więc idę to sprawdzić. Kto to mówi?
Chica, pomocy! Jestem uwięziona.
Jak to? Kto cię tu uwięził?
William Afton. Pomógł mu prawdopodobnie Fre- Freddy.
Coś ty zrobił! Co? Dobra, ale mnie teraz wkurzyłeś. Ej, Freddy, zobacz, tam jest pizza! Tu, tu, tu w środku, tu w środku. Dobra, barykaduję, wychodź Chica. Zabarykadowany. Nie, czekaj, nie, nie. Ugh. A masz. Ju, dobra. A masz, ty. Szybko, muszę cię rozwalić. Dobra. A pu! Dobra, stracił przytomność. To dobrze. Teraz ukradnę mu klucze i tak dalej.
Dobra, nie wiem gdzie Chica, nie wiem gdzie w ogóle wszystkie animatroniki są. Freddy gdzieś poszedł, nawet nie wiem gdzie. Ale mój plan jest taki, rozstawiam wszędzie bomby, a w ostatni dzień je podpalę i to będzie dobry pomysł, więc... Hmm, gdzie mogą być jakieś najlepsze bomby? Ej, tu coś jest. Ej, mam jakąś bombę. Okej, mam bombę. I teraz mogę ją postawić tu pod stołem. O, postawiłem. I postawię tutaj jakąś. No dobra, postawiłem i myślę, że to wystarczy. Więc idę się przespać, albo nie. Zobaczę, co jest w tym garażu.